Witajcie nam mili, coście tu przybyli, pięknie się kłaniamy, o was zaśpiewamy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, pięknie się kłaniamy, o was zaśpiewamy.
Mamy my ci wójta, wójta eleganta, jak mu pobręczymy, to coś dostaniemy.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, jak mu pobręczymy, to coś dostaniemy.
A nasz pleban drogi patrzy, kto ubogi, komu drogę wskazać i Boga pokazać.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, komu drogę wskazać i Boga pokazać.
A nasza sołtyska tak nam bajtlowała, że drugą kadencję w wyborach wygrała.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, że drugą kadencję w wyborach wygrała.
Jadąc od Goniębic wizytówkę mamy, piękne gospodarstwo wszyscy podziwiamy.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, piękne gospodarstwo wszyscy podziwiamy. Kiedyś krając mieli kłopy łódkę pi, teraz piękną chatę na warsztat zmienili. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, teraz piękną chatę na warsztat zmienili.
Pieczarki hodują, ludziom pracę dają, tak modernizują, o interes dbają.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, teraz modernizują, o interes dbają.
Przyszła do nas stala kobitka jak lala, wszyscy się dziwili i jej zazdrościli.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, wszyscy się dziwili i jej zazdrościli.
Sad jabłuszka rodzi, to mu się powodzi, a on płoty kuje, czasu mu brakuje.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, a on płoty kuje, czasu mu brakuje.
Trzech ich jest do wzięcia, dwóch pracę szanują, a trzeci na siłę żony poszukuje.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, a trzeci na siłę żony poszukuje.
Rybki hodowali, ziemię uprawiali, teraz podróżują, rybek nie hodują.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, teraz podróżują, rybek nie hodują.
A ta nasza Gosia kapustę zrywała, potem z tą kapustą na straganie stała.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, Z tą kapustą na straganie stała. Bogu winna była, kury hodowała, teraz też hoduje, w K G W pracuje. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, teraz też hoduje, w K G W pracuje.
Gospodara kwitnie, kobitka pracuje, synek chce być blisko, więc wilę buduje.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, synek chce być blisko, więc wilę buduje.
W gminie się udziela, w powiecie pracował i jeszcze do tego sport na wsi promował.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, i jeszcze do tego sport na wsi promował.
Świneczki hodują, boczki smaczne mają, kiełbaski i szynki ludziom dostarczają.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, kiełbaski i szynki ludziom dostarczają.
Boje moje, boje, świniczki kochane, żonka ugotuje, Kaziowi smakuje.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, żonka ugotuje, Kaziowi smakuje.
Kobitka robotna wszystkim się zajmuje, gdy świnki od pasie z córką spaceruje.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, gdy świnki od pasie z córką spaceruje.
Gospodara wielka, dzieci wykształcone, a Stachu się cieszy, że ma taką żonę.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, a Stachu się cieszy, że ma taką żonę. Tak się dorobili gospodarze mili, teraz podróżują, ludzi najmują. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, teraz podróżują i ludzi najmują.
Nie zazdroście ludzie, szanujcie każdego, tego bogatego i tego biednego.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, tego bogatego i tego biednego.
Kupiła se rower, do miasta jechała, że ścieżki nie było, to się wyrąbała.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, że ścieżki nie było, to się wyrąbała.
Szła baba chodnikiem, trepami trzaskała, korek urąbała, wszystkich wyzywała.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, korek urąbała, wszystkich wyzywała.
Przyjechali goście, jadą do kościoła, widzą tylko płoty, nie widzą gabloty.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, widzą tylko płoty, nie widzą Gabloty.
Dziady piwo chleją, a baby się śmieją, bo chłop wypalony idą w swoje strony.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, bo chłop wypalony idą w swoje strony.
Winkla baba miała, na Kazia szpykała, Kazia nie widziała, mojego dojrzała.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, Kazia nie widziała, mojego dojrzała. Pytacie ludziska, kto nam to powiedział, klepi dupa Marych, co na dębie siedział. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, klepi dupa Marych, co na dębie siedział.